Od premiery filmu LEGO Ninjago mija już 5 lat. W 2017 roku, gdy zawitał na ekrany kin, to przedstawił nam zupełnie nowy wygląd ninja, odświeżony i w teorii bardziej dopasowany do stylu, w jakim wykonano cały film. Nowy wygląd jednak został wprowadzony także do serialu, co wywołało sporo dyskusji. Dziś porozmawiamy o tym, czy zmiana wyglądu ninja, teraz z perspektywy 5 lat, była dobrą decyzją. Dziękuję wszystkim wspierającym i przypominam o subskrypcji, jeśli odcinek Wam się spodoba. Zmiana wyglądu w teorii miała być przyjazna nowym widzom. Zobaczyli w kinie takie postacie, więc gdy zobaczą je także w serialu, to z chęcią dodadzą go do swojej listy do obejrzenia. Jednak tak naprawdę według mnie nie miało to za bardzo sensu. Historia przedstawiona w sezonie 8, 9 i 10, okej, była zrozumiała bez oglądania poprzednich sezonów, ale raczej warto było je obejrzeć, by choć trochę zorientować się, o co tak naprawdę chodzi w tym serialu. I podejrzewam, że mało kto zaczyna oglądanie Ninjago od środka, więc ta zmiana wyglądu wywołała tylko i wyłącznie więcej zamieszania. Pamiętam, że w 2017 roku głosy były bardzo, ale to bardzo podzielone. Jedni stali murem za nowymi wyglądami, a inni się brzydzili i woleli stare designy naszych ninja. Była to jednak, wiecie, świeża sytuacja, z którą wcześniej mało kto miał styczność, dlatego konieczne było ochłonięcie. I w tym roku mija 5 lat od premiery filmu. 5 lat, odkąd ninja zmienili swój wygląd, dlatego nie rzucają już nami emocje, każdy się do tego przyzwyczaił, więc można na spokojnie, na chłodno ocenić, czy zmiana wyglądu ninja była dobrą decyzją. I powiem krótko, jeśli chodzi o wygląd, to nic do niego nie mam. Uważam, że nawet pasuje do tego nowego stylu animacji, którego twórcy trzymają się w miarę od sezonu 11. Pozwoliło to nam też zyskać, wiecie, zupełnie nowe figurki i w kolekcji nie przewijają nam się dziesiątki takich samych minifigurek, bo jednak w jakimś stopniu się one od siebie różnią. No i też sam w sobie styl animacji nabrał według mnie większej szczegółowości, a walki czy inne dynamiczne sceny są o wiele lepiej zrobione. To, co odrobinę mnie gryzie, to gdzieś tam ta szczątkowa zmiana charakterów naszych postaci. Wcześniej każdy miał przyklejoną taką swoją łatkę, na przykład Kai porywczy podrywacz, który nie do końca panuje nad emocjami, czy zazwyczaj niezręcznie zachowujący się Jay. Gdzieś to się zatarło, a nowi ninja stali się nieco głupsi, <laughs> ale nie uważam, by jakkolwiek zniszczyło to odbiór serialu, bo nie oszukujmy się, historia przedstawiana w najnowszych sezonach, zwłaszcza w 14 i 15, czy w nadchodzącym 16, jest mocna, jest dobra i wcale nie odstaje jakością od starszych sezonów. Oczywiście film w 2017 roku wprowadził zmiany, ale one nie były ani dobre, ani złe. Nasz serial zwyczajnie w świecie się zmienił w taki sposób, w jaki wymyślili to sobie twórcy. Ale w żadnym wypadku inne twarze, inne włosy czy brak starego intra, za którym chyba każdy trochę tęskni, nie wpływają na odbiór nowych, świetnych historii. Dlatego nienawidzę, kiedy ktoś zupełnie bez argumentów twierdzi, że nowe Ninjago to zwykłe dziadostwo, które do niczego się nie nadaje i nie warto go oglądać. Bo tak, bo po prostu zmienili wygląd i usunęli intro. Większość takich osób kieruje się nostalgią, a ona wcale nie jest wyznacznikiem jakości. To już wszystko na dziś. Podzielcie się swoimi spostrzeżeniami w komentarzach, a jeśli odcinek Wam się spodobał, to nie zapomnijcie o subskrypcji i łapce w górę. Trzymajcie się, do zobaczenia.